Daj rękę.
To jeszcze 140 kilo, żeby to utrzymać, tak?
No. Zawijamy się. I widzisz na przykład, gdzie ciągniesz? Tam ciągniesz na przykład, nie? Tam ciągniesz. I ja wszystko to mam na boku. I to nie jest problem. Nawet jak zasłoni się trochę barkiem, cały czas to jest bok. Cały czas bok. Widzisz, jak się tym bokiem miażdżę, bo po prostu mam to wytrenowane, że to idzie. Szok, co?
Dziękuję. Jeszcze kilo lewej na odpoczynku?
No.
Siódma lewa na świecie.
Śmieszyłeś się, nie?
A nieoficjalnie C2 bierze.
Nie, nie, ja chciałem, tak, zobaczyć takie to uczucie w ogóle, takim mistrzem świata się złapać.
Nie, nie, nie. Chodzi o to, że tutaj teraz to nie jest naprawdę jest jakieś tam złapanie, zabawa, czy coś, nie?
Nie.
Trzymaj, ja zaraz zablokuję. Ciągnij.
To jeszcze wiesz, ja mam błąd, jak oni odbijają taką zmiana i to byłem, wiesz.
No i w ogóle jest wysoko, nie?
To jest jak ściana.
Na przykład w tym przypadku działa potężna siła nadgarstka,
Ja się czułem od początku zdominowany. Przeszła ręka i z góry, nie tak.
Cuppingu.
No, tak.
duża siła bicepsa i bok, ale ten bok tu używałem w 50%.
No wiem.
Po prostu trzymałem cię do siebie, całego cię trzymałem, nie pozwoliłem ci ani tu, ani tu, ani tu. Wtedy zablokowałem.
No ten cupping tu masz strasznie silny. To jest nie do...
No jest. Jest. A co piszą w internecie?
No chyba słaby nadgarstek.
No.
No ale to internet, nie?
Bo to są cymbały. Bo oni myślą, że jak oddaję nadgarstek, tak, patrz, na przykład, ale zobacz, na
Nie, bo ty nie walczysz górą i dlatego uznają
Większość tak jest.
przykład jak walczyłem z Witalią Ledinem, nie?
Im większy, tym
Jego ręka jest taka. Taka.
i najdłuższa chyba.
Więc ja wchodzę pod niego i on idzie na górę. Cyk, góra. Więc cyk, paski. A później cyk w paskach i jestem w stanie go po prostu uszkodzić, nie? A żeby jemu zrobić łychę, to niemożliwe. Bo on ma tak długą rękę i tak potężne to, że ja mu nie zawinę, więc po prostu omijam jego siłę, tak jak mówiłem tam na tym podcaście, na górze, że trzeba się nauczyć omijać siłę przeciwnika. I ja na przykład umiem ominąć ich siłę, a teraz moi przeciwnicy uczą się, jak obejść mnie.
To nie jest takie łatwe, bo ciebie jedynie mocny hak może teoretycznie przytrzymać.
Tak. Tak się ludziom wydaje, ale lewej ręki tego nie wiedzą.
Teoretycznie.
I im się tylko tak wydaje, że tylko hak położy mojego presa, ale zobacz.
Powiedz mi, ty z Italii na lewą czy prawą walczysz?
Na lewo.
Na lewą.
Ale teraz patrz, taki hakowiec weźmie na przykład mnie mocno w haka, nie? I myśli, że on położy. Powiem ci, że nie byłem taki pewny. Ja w tej pozycji w bok trzymam 110 kg. Ja normalnie podejrzewam, że nie dałby rady. Tak podejrzewam. Dlatego chcę to sprawdzić. Jestem zaranowy.
Już po wszystkim.
Nie? Co chcesz?
Odpocznij chwilę, jeszcze raz najwyżej sobie ten.
Na lewo, na prawo? Na prawo.
Ja sobie wejdę następny.
Z Kamilem. No,
Na prawo?
No jeszcze Piotrka puścimy, żeby chociaż sobie
sprawdź.
Gdzie na prawo?
potrzymał.
Zdjęcie, żeby powoli.
Dobra, chłopaki, to idę do roboty, jeszcze będę popracować.
Żebyś mnie nie zepsuł, dobra, spoko.
<laughs>
Leć, leć.
Ej, to jeszcze głowa zagwarantuje.
A wy tutaj trenujcie. Jak coś to...
No coś tam poskleja z tego. No.
18 lat nie ma chłopak. Mocny jest, co?
No, ryzykowny jest.
No.
Dobrze, dobrze.
Na 17 lat?
Teraz ci nie popuszczę, bo wiesz co, jak już się odkręciłeś ciałem, to bałem się cię zatrzymać, bo w twojej głowie jest, że idzie, a nagle jak stanie, to żeby ci nic nie stało. A teraz ci już tam nie wpuszczę, dobra? Próbuj jeszcze raz. Bo mam strasznie ryzykownie walczysz. Zostawiasz tę rękę cały czas. Wiesz? Bardzo ryzykownie walczysz. Nie rób tak. Nie zostawiaj tej ręki. Ale podnieś tą rękę do góry.
Już to, co ci mówię.
No i ten bark trzymaj bliżej stołu. Jak będziesz tak się siłował, to jesteś bezpieczny. A jak ty robisz tak, to naprawdę jak ja cię zatrzymam, to złamiesz tą rękę. Dobra, próbuj. Rozgrzeję cię szybciej. No, walcz. Co? No rozgrzeję cię szybciej, to musisz. No, walcz. Dawaj. Dobra, już trochę masz rozciągnięte mięśnie.
Ale jak na 17 lat, trochę siły ma, co?
Ma trochę siły, no musi trenować, to nie? O matko, ściekło ci coś.
Widziałam.
Ściekło ci coś.
Na nadgarstku przeskoczyło.
Może ci teraz poboleć z tym. Nie? Tak ci przeskakuje czasem.
Spoko. Hipermobilność stawów.
Dobra?
To jest
No.
W młodym wieku to szybko tak, się
młodość, to jest młodość.
No nie?
Tak.
regeneracja szybko.
Musisz uważać, bo wiesz, takie siły jak nie trenujesz, nie jesteś przygotowany, to potem są skutki uboczne.
Też tacy byliśmy. Bolało, przespało się 6 godzin i było dobrze.
I znowu kurwa
A później jest 6 tygodni, a
No.
Bardzo duży wysiłek. A w jakiej kategorii wiekowej wygrał?
Myślę, że każdy inaczej ciągnie.
Tak?
Wagowej, bo tam open, czyli plus.
Jak to jest?
Tam jest 115
To jest 115 plus to jest.
Full.
i tak, dokładnie, czyli już walczy ze
Aha. Czyli
Każdy inaczej ciągnie. I
150-60 kilowymi.
i co, Mistrzostwo Świata?
na przykład próbujesz mi przyłożyć przez górę,
Tak.
Gdzie to było?
jakbyś mi na przykład złamał zamek, to byś pewnie zrobił remis.
We Francji ostatnio, a teraz już ma takie walki zawodowe.
Ale że nie może,
Jest taka liga East versus West, tam najlepsi na świecie.
Tak, walczą.
Aha.
Ze wschodu i zachodu walczą.
I ty też bierzesz udział w tym? Nie.
Nie, gdzie ja biorę udział?
Po prostu wie, jest w
Ja
A.
temacie.
przyjechałem, bo go obserwuję, tak?
Aha.
To jest najlepszy w Polsce zawodnik.
że jest, to ma.
Ale nie jest aż tak potężny.
A to nie o to chodzi.
No ja wiem, no.
To jakbyś powiedział, że w sportach walki, że nie
Chyba bardziej tutaj te ścięgna nawet, nie?
Ale głowa, tak?
widać to, jaki jest silny.
Psychika.
Nie, silny jest po prostu.
Ale psychika też, głowa też.
Przyczepy, ścięgna i tak dalej.
Ścięgna, no nie?
Ale mówię, ale głowa też, psychika w tym bierze udział.
No głowa też bierze udział, nie?
No.
Tak.
No ale na pewno.
W jakiej kategorii startujesz?
Ostatnio, wiesz co,
Ja to w ogóle Kamil myślałem, żeby mu
A z kim wygrał?
w 60.
dać zieloną bluzę, bo takiego pranka
60.
Ale
nakręcić, że idzie dokąd, się zobaczył, tu za rogu wyskakuje
Także
z kim wygrał Mistrzostwo
i ucieka przed tobą.
Załóżmy, no jak była już taka
Ja nie mogłem wrócić nawet.
Dobry.
kategoria.
Znaczy, wiesz co, dosyć popularną ma walkę na lewą rękę, jak położył Devona Larratta, nie wiem, czy słyszałeś.
Ale powiem ci, że Devon cały czas mnie
To jest taki
Nie.
obserwuje, wiesz? Jakąkolwiek story nie wrzucę, to zaraz widzi, także on
Kanadyjczyk, on jest chyba najbardziej popularnym, sorry, armwrestlerem.
Nie, nie.
Także myślę, że to go bardzo upopularyzowało.
ma ze mną bardzo przechlapane, bo jestem jedyną osobą na świecie, która się z niego po prostu, która drwi z niego.
Także
Ale to przez to tylko, że on ze mnie drwi.
właśnie, i chyba nawet o nim mówi teraz.
Aha.
Bo jakby on zachował się jak człowiek i powiedział, no Kamil był lepszy, wygrał tego, a on się ze mnie śmieje, że jestem jakiś autystyczny, że jakiś
<laughs>
No wiem.
kurna tego. No co za kurna pała.
Ale macie sponsorów?
Nieładnie.
Też wydaje, żeby to
Co za pała.
Nie.
No, to jest problem.
wkurzyć, tak wiesz, no psychicznie.
Tak, w tym sporcie tak. Bo jak coś jest popularne, jak piłka
Więc ja po prostu też go wkurzam i
Tak, właśnie nie, tam idą chore pieniądze.
nożna, prawda, to idą za tą kasę. Właśnie o to chodzi. A inne sporty
Wiemy skąd
Przepaść,
kosztem tego
4 godziny.
przepaść i dopiero tam gdzieś.
dokładnie. Coś może gdzieś tam, tak?
Tak.
No powiem ci, jak na osobę, która nie trenuje,
A przecież to też można promować jakiś region, jakieś miasto, czy to, i
No to powiem ci, że tutaj zatrzymuję.
Oczywiście.
za to mieć jakieś pieniądze? Nie, piłka nożna. I tam nie ma wyników.
Albo do zanim
I nie ma.
I są pieniądze.
I to nie? I to jakie?
pójdziesz zabrać mu chociaż
To jest w ogóle chore.
powycinamy,
palce. Żeby pierwszy twój ruch był na przykład tu.
będziemy promować piłkę.
Żebyś otworzył mi trochę palce.
A skąd jesteście?
Z Kielc.
Bo tu się nic nie dzieje,
A, z Kielc.
Wielkopolska.
bo tu się nic nie dzieje, więc nie wykorzystujesz ani dołu, ani góry.
4 godziny mam specjalnie dla niego.
Uuu.
A jest na stronie, żeby w sensie na internecie.
Więc jak w Italii tak walczy.
Znajdziesz go. Jak piszesz Kamil Jabłoński,
Nie, u nas właśnie jest
Kamil Jabłoński.
tak, to ci się wyświetli.
On wyłamuje ci tu palcami, łamie ci tu, a przez to, że ci tu łamie, to ci tędy
godzinę od nas jest dopiero klub, który nie zna nikogo, bo to też
Czy na
wychodzi. Wiesz,
bo są kluby i kluby, nie?
Facebooku, czy na Instagramie, czy
Ale w Jaworznie jest dosyć
a ty właśnie,
na YouTubie.
mocny i tutaj Kamil działa.
żeby
Tak naprawdę w
Raczej jest
tą twoją siłę
Polsce to jest wielka dziura,
wszędzie.
wykorzystać, to mógłbyś coś tu,
nie? Jest to niezbyt rozpromowany.
coś byś mógł porobić.
No, można, no. On coś tam trenuje już na pewno umie więcej.
Właśnie tu jest słabo z tym lewą. Bo siła samej ręki mu to nie ciąga.
No ja kupiłem sobie stół na gwiazdkę 3 miesiące temu i staram się uczyć.
Ale na przykład złamać, a tu wyciągnąć, ale nie w bok, o właśnie tak.
Fajnie, bo bycie przy stole też jest fajne.
Żebyś ciągnął tym.
Wiesz co, mamy dwa stoły, bo jeden sobie do domu kupiłem, a drugi taki Ukrainiec, co siedzi na siłowni, kupił i on trenował paręnaście lat armwrestling i mnie czegoś tam uczy podobno.
Ciąg cały. Nie w bok, do siebie, do tyłu. Teraz ja cię zabiorę. Próbuję cię zabrać tym palcem.
On ma 80 kilo i jest po
I jeździsz z nim?
Bo widzisz,
Tak.
kontuzjach, także ja go tam kładę bez problemu,
coś się rozjechało. Mi się
To też są koszty,
a tu
wydaje, że masz
prawda?
mam okazję, wiesz, złapać
No ale...
Wcześniej całe 20 lat, bo od chyba od 16 roku życia tym się
takiego zawodowca zawodowca, nie?
O!
zajmuję, to wszystko na własną rękę.
O tym mówię, bo on jest bardzo nieznany, bo nie wie, co ja
Teraz od może 3 lat, kiedy właśnie jest w
A
wrestling.
tej elicie, no to już nam sponsorują bilety, także już, żeby coś
na pronacji?
Aha.
się działo. Także
Ale to ktoś z regionu, czy to...
ta organizacja, która organizuje te
Chyba do niego.
Aha.
zawody.
To chociaż tyle.
To chociaż tyle, dokładnie.
Chociaż tyle.
Potrzebujesz na pewno więcej czasu.
Ale naprawdę za tym powinny być jakieś, może nie jakieś kosmiczne,
Bo i tak bym jeszcze mówi, że zorganizować jakieś szkolenie porobić.
Musisz wałkować mocno technice.
ale jakieś pieniądze takie.
Tak, bo to też pochłania czas,
Najlepiej jakbyś sobie wziął
Ale jak
prawda?
No, dokładnie.
sztangielkę
tu w Kielcach, to do ciebie na 6 osób
No ale jak się coś robi z pasji, to już nie
Ja wiem,
hantelkę i hantelką, żebyś
oszukasz. Że, no
pasja to siła, tak?
sobie robił takie ruchy
nie?
Ale mówię, no
w każdej
równe do barku.
powinny iść za to pieniądze.
dziedzinie robią tych szkoleń, ale armwrestling
Fajnie by było.
Równe do barku.
były nic nie ma, nie?
Żebyś sobie Wzmocnił ten ruch. Bo na przykład widzisz, ja ci go po prostu żywcem zabieram złamaniem dłoni.
On też ma trochę inne podejście, bo stara szkoła do bokserek ćwiczenia, jak było książkowo. A on, wiesz, sobie wyrobił technikę 4 lata, czy ileś tym samym tylko się stał topem świata i teraz dopiero mówią, a no ma rację, ma mocno.
I żywcem ci go tutaj otwieram. A ty jakbyś to miał mocne, ja pociągnę, a ty zblokujesz to, to wtedy plecami mnie zabierzesz i wtedy jak mnie zabierzesz do siebie, to będziesz mógł przerzucić.
A ileś lat temu wszyscy mówili, no nie tak,
A do tego przerzutu potrzebujesz kolejne ćwiczenie bok.
No, po boku nie ma.
próbuj tak, nie?
Potrzebujesz zabrać w bok i nie stracić tu wszystkiego. No to słuchaj, to jest taki proces skomplikowany,
Kilka lat.
że kilka lat, no nie zrobisz w pół roku czy w 2 lata nagle takiej siły, że przychodzisz i wszystko przebijesz.
To tak, wiesz, rączkę to zrobił.
Nie zrobisz, nie da się, trzeba czasu.
Wiem.
Ale dobrze, że pytasz, bo przynajmniej będziesz wiedział. Tu naprawdę powinieneś mieć więcej.
Kamil ostatnio nawet
W bicepsie.
Tak.
Bo tu zamek wydaje mi się, że trzyma mocno.
Tu i plecy też trzymają.
zapowiadam, to mówię, to
Trzymaj zamkiem. Zamek trzyma, widzisz, nie łamie ci się.
przynajmniej tam słabe plecy.
Trochę ci popuszcza, ale on jest bardzo mocny. Tu masz za mało.
Mnie to tylko dziwi, że ci ludzie, co do niego przyjeżdżają, nagrywają materiał 1,5 godziny i nie są w stanie się sprawdzić sobie w necie, jakie są zasady i zobaczyć, czy na prawą, czy na lewą rękę, bo
A bok? Dawaj jeszcze na bok. Nie, to bok to albo nie masz w ogóle, albo go teraz hakiem chcesz ciągnąć. Tak.
Ale to jest bok.
przyjeżdżają tak na jolo, nie jedziesz na mecz, nie wiem, Legii Warszawa i nie pytasz, a tam w piłkę to możecie rękoma łapać?
Aha, rzuć bok. Tylko nie zrób sobie nic. No to bok jest fatalny. Totalnie fatalny.
No nie,
Była siła.
Jest o połowę słabszy niż ten biceps.
coś się stara zainteresować, a tutaj to tak nikomu się nie chce zgłębiać tego świata, nie?
No to ci powiem, że musisz bok ćwiczyć dopiero
Bok i nadgarstek.
Nie, to jest ignorancja.
jak chcesz wygrać. Bo bez boku to nic nie zrobisz.
Nie.
Nawet jakbyś miał biceps mocny, to oni cię
Bo ja jadę w tą stronę.
Bo wszyscy
przerzucą na bok.
A ja zawsze jadę w tą stronę.
to samo mu robią. Oni sobie to jest
Wiesz, o chodzi.
Tak, to jest taka bicepsie
barowy sport na zasadzie dopóki...
Czyli ja zostaję w takiej pozycji.
Nie.
Czyli tak
Bo ty masz mocny nadgarstek,
To tak jakbyś
no.
natomiast ma słaby, to puszcza mi ten nadgarstek.
powiedział, że jak dwa razy się skręciłeś na ulicy, to sobie sporty walki uprawiasz.
Ja trzymam ten nadgarstek. Ja trzymam ten nadgarstek.
I się wypompujesz i na kolejną walkę przegrywasz.
To nie jest to samo. Nie jesteś zawodnikiem MMA.
A to o to chodzi, żebyś zabrał i wbił.
Tak. Wiem.
Słuchaj, najlepsze ćwiczenie na bok to jest takie. Trzymasz to, jest tu jakiś wyciąg, bierzesz sobie przez to, dajesz tak, w powietrzu, popuść trochę.
No. No.
Ten bok,
I tylko dołu.
nie więcej potrzebujesz. Nie na opartym stole czy bo klata też będzie
Takie siłowni, no to też
Tak.
Myśl, bierzesz zwykłą rączkę, słuchaj, i to możesz zrobić, no nie da się.
klata ściąga, całą paczką, stop.
Rozumiem.
Dokładnie.
I wzmocnisz to wszystko. Tutaj ja mówię, to trzeba czasu.
Wszystkim.
Tak.
Co ci robi? Bo tam jest z tyłu
Gdzie bity?
wiesz, ty trenujesz, to
Tak jest.
cięta ręka u ciebie rąka, że tu silny masz dłoń, kurde, wiesz, o co chodzi?
Już mi mało zostało, ale nie
Ten grip, powiem ci, nie jest najgorszy.
Tak.
Oglądałem troszkę filmu.
Tak? Jak to wyglądało zazwyczaj?
A, ze mną? Nie, dobra.
Zazwyczaj to wygląda szybko, co?
No bardzo.
No to muszę poczekać na prawą.
Na przykład z Devonem.
No, masz to.
A, bo już nie.
Spróbujemy na lewą trochę?
Takiej siły nie było
Co zamienić? Wytłumaczysz?
Jak wyciągniemy?
No to byłem na pierwszym
Lewa noga?
Poznań, koło Poznania Czempiń, tam były pierwsze zawody ogólnie i tak się dowiedziałem,
My jesteśmy.
To zawsze lejesz wszystkich.
Nie, dzięki. Dziękuję. Zdjęcie możemy zrobić?
Poczekaj, chodź jeszcze cię rozciągnę, żebyś mi pamiętał przypadek.
Poznań, w Łodzi nie ma żadnego.
Dawaj. Siły.
I najbliżej właśnie gdzieś tam pod Poznaniem, za Poznaniem to tak trenują ogólnie najbliżej
O, teraz będziesz pamiętał. Teraz tam się wszystko porozrywało, teraz będziesz silniejszy. Chodź na zdjęcie.
Robimy zdjęcie.
Do Kielc? Nie do Kielc.
Tak jak
To powinna być taka, może organizator sponsora, tak?
No nie? Wystawka.
Wiesz, jakby się dogadał z kimś, następnym razem to można by tak, wiesz, gadać, że wiesz, tylko nie.
Wiesz co, jak były targi sportowe, to centralnie mieliśmy takie fajne stanowisko, a teraz...
To mieście.
Ja ci dam.
Tak, a teraz żeśmy się tak trochę, wiesz, wypchali na bo, ale mówimy spoko.
Wiem, o co chodzi. Ale to kurde nie ma kurczę, ja nie wiem, a ten tutaj was tutaj zaprosił ogólnie, to kto to za gościu? Jakiś menadżer czy jak?
Wiesz co, znamy, bo z poprzedniej edycji, no nie? I mówimy, kurczę, ponoć bardzo oblegane są te rolnicze targi.
A, rozumiem. No, to kurde.
A on mówi, no to dobra, to wbijajcie, także nie?
Bądź menadżerem, kurde. Myślę o takich rzeczach, mówię, bo to jest ważne, wiesz, o co chodzi, się tak wydaje, ale no tak.
<laughs> Żeby się promować, no nie?
A co się dzieje?
Rozerwanie.
Jeszcze starczy na
Misiek, stań z drugiej strony.
Ja nigdy nie miałem paska.
No to dobra walka się szykuje. Będzie
Ja
kciuki.
Gotowy jesteś na sparring, Grzegorz? Ze mną!
Z tobą tak. Zrobiłem sobie, no.
<laughs>
Z Kamilem to kurde, wiesz co.
Wiem.
Za tego życia chyba nie, musiałbym kurde.
Ty się z nim przebiegnij, bo powiem ci, o, tutaj to już będzie słabo.
O, właśnie, ja będę biegał, a chociaż ostatnio, wiesz, tak kurde, trochę odpuściłem, ale znowu wracam, wiesz, no.
O, no to dobrze, ale czasem wiesz co, trzeba taką przerwę zrobić i się zdystansować.
Musiałem trochę odpoczynku, wiesz, tak, żeby się wszystko poregenerowało i żeby nabrać energii ogólnie, wiesz o co chodzi?
Zgadza się. Zgadza się. Teraz trzeba brać pod uwagę regenerację.
No tak, bo wiesz co, kontuzję złapie się i czasami już, kurde, jesteś do widzenia.
I wtedy to cię wytnie dokładnie.
To nie ma nawet, nie poruszysz to żadną stronę. Bo tam jak próbujesz to pociągnąć, to to będzie urwało.
Teraz kurde, Wiesz co?
Tego sobie podłożyłem
No, trzeba trzymać to.
Nie, nie, nie leci. A ty go pocofaj go plecami. O, już nie zdążysz.
Mój tata się strzelał.
Zatrzymaj.
Barkiem nie dotykaj ręki.
O, dobra, już prawie dotykałeś.
Wiem.
No, można powiedzieć, że trochę faula wyszło.
Nie wiem.
Minimalnie oszukałeś, ale fakt faktem, muskało już, muskało, ale fakt faktem to, no, kurna,
Znaczy nie dotykałem, wiesz, nie?
Nie może dotknąć ręka barku.
Nie, no bo
Ja nawet
jednemu i drugiemu trochę brakło
wtedy pchasz, no.
nie dostanę prawie.
techniki, patrząc na to.
No nie, blokujesz się.
Jak on ci wskoczył w presa, ty powiedział, zobaczysz i
Widzisz, to masz za dużego.
Tak.
plecami, cyk.
Sam nie chyba.
I on by już nie mógł nic zrobić. Nie? I wtedy ty w tym momencie, kiedy on na przykład wróciłby do topora, tylko cyk zabrać,
Właśnie tu mógł go przytrzymać i na siebie, wiesz, wymęczyć go i dopiero później, tak jak
Na pewno to nie.
a ty na przykład znowu ciągnąłeś, ciągnąłeś, a
widziałem na filmach nieraz robią, wiesz, go męczy,
Tak.
widziałem, że jemu już nadgarstek jest na granicy.
męczy, męczy, już widzi, że już tamte już nie ma siły
Jak już tylko odkręcił,
I wtedy.
no i
to możliwe, żebyś go
Ale ja trzymałem jego nadgarstek, wiesz.
bum.
próbowałeś ciągnąć.
O!
No nic, to odpoczynek i dobra?
Cały czas góra.
Od razu.
Ja już spokój, że jeszcze na prawo.
Porządkowo.
Dobra, to mogę później ściągnąć.
Mogę sobie chwilę odpocząć.
Jeszcze jeden za mnie, no pewnie, bo kurwa, myślisz, że to takie orły przychodzą, że to nie spompuje, to że za drugim.
Ja miałem zdjęcie 300 osób, no to
Wcześniej czekałem na ciebie godzinę, no to się <laughs> się zgadza, no to wiesz.
O, to tak.
O, to też jesteś wymordowany ładnie. Więcej
moje pierwsze sparingi.
A, to ty też trójką.
Ale wiesz, no 15 lat
To ja już wiem, że trzeba nisko
Ja
bardzo
zabrać.
łatwo kupuję w grudniu i
Zaczyna się w to bawić.
Jeszcze takiej masy
Powiem ci, że fajny sport, nie?
to jest super, że to tak fajny sport dla starych zawodników.
możesz sobie siłę, to jest nie ma limitu,
No pewnie, pewnie, właśnie wiek nie ma znaczenia za bardzo.
Tak.
A ty, to tym bardziej byś miał większy prędkość, bo ty masz wszystko.
Jeszcze nie masz tyle testosteronu i tak dalej. Jeszcze wiesz, nie jeszcze rośniesz rok.
Ale to się Złap za rączkę.
Czekaj, bo tu masz ten. Jestem trochę na przegranej.
Nie, dobra, to ja was złapię.
I mieć, na przykład widziałem takiego gościa z Turcji, co ma 11 lat i ma dwa razy większą dłoń ode mnie.
Tu jest centrum i tego się trzyma. Jesteście gotowi? Uwaga. Ready go!
A jest twojego wzrostu albo jest niższy.
Prawie go masz, brawo! Przerobiłeś go jego techniką.
Tak.
Ale dobrze. Bo to świadczy o tym, że coś kurna, już coś wiesz. Już coś kumasz, że jak tu gościa zabrać, jak nie idzie. Super.
No nie brakuje szybkości.
Dobra, to później, dobra?
Jest w twoim zasięgu, kolego. Ale szybki jest i też w myśli.